Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny z cyklu materiałów na temat trasy Via Carpatia. Poruszę temat prac na odcinku przyszłej drogi ekspresowej S19 na odcinku Lubartów-Lublin. Postęp prac jest coraz większy, a świadczy o tym m.in. ułożenie warstwy bitumicznej podbudowy nowej trasy. Poruszę również temat realizacji prac na odcinku Malewice-Chlebczyn. Odcinek ten jest niezwykle ważnym fragmentem trasy Via Carpatia, ponieważ przebiega na granicy województwa podlaskiego i mazowieckiego. Jak wyglądają prace jesienią na tych odcinkach trasy oraz jakie są najważniejsze szczegóły, które dotyczą tych odcinków? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału, ponieważ większość widzów ogląda filmy bez subskrypcji, a chciałbym, żeby kanał bardziej się rozwinął. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu moto.pl pod tytułem Tak powstaje nowa droga ekspresowa na wschodzie Polski. To będzie część Via Carpatii autorstwa pana Tomasza Okurowskiego oraz artykuł na portalu poranny.pl pod tytułem Budowa S19 odcinek Malewice-Chlebczyn. Przetnie Bug estakadą. Ma być gotowy w przyszłym roku. Tak postępują prace wczesną jesienią 2025 roku. Autorstwa pana Tomasza Malety. Trasa Via Carpatia to bez wątpienia ogromna inwestycja drogowa, która wymaga współpracy ze sobą wielu państw. Trasa docelowo połączy Litwę, Polskę, Słowację, Węgry, Rumunię, Bułgarię i Grecję, a więc północ z południem Europy. Polska część trasy stanowi jej ogromnie ważną część, gdyż to dzięki naszym odcinkom kraje bałtyckie będą miały połączenie z południem kontynentu. Przebieg prac na polskich odcinkach trasy też wygląda dość dobrze. Kolejne odcinki regularnie są oddawane do użytku, a realizacja nowych stale postępuje. Niestety największe problemy z trasą są na terytorium Słowacji, gdzie realizacja odcinków Via Carpatii się opóźnia. Niemniej jednak, jeżeli trasa zostanie wybudowana, to gospodarka, szczególnie Polski Wschodniej, może na niej niezwykle dużo skorzystać. Rozwinąć się może logistyka, czyli mogą powstać huby magazynowe, centra logistyczne czy lokale gastronomiczno-noclegowe przy trasie. Jak więc aktualnie wygląda stan realizacji prac? Zaczniemy od odcinka drogi ekspresowej S19 Lubartów-Lublin. Jak czytamy w lidzie artykułu na portalu moto.pl. Choć prace rozpoczęto pod koniec ubiegłego roku, to w wielu miejscach widać już przebieg przyszłej drogi ekspresowej S19 Lubartów-Lublin. Na poszczególnych fragmentach ułożono już warstwę bitumiczną pod budowę nowej trasy. Jak dalej informuje portal moto.pl, ekipy budowlane długo nie czekały z rozpoczęciem prac. Tuż po otrzymaniu decyzji o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej, wykonawca wkroczył na teren przyszłej drogi ekspresowej. To odcinek o długości 23 km między węzłem Lubartów Północ a węzłem Lublin-Rudnik. Projekt przygotowano tak, by zachować rezerwę na przyszły trzeci pas drogi. Na początek powstaną jednak dwa pasy ruchu dla każdego kierunku jazdy. Jak dalej informuje portal moto.pl. Za budowę nowej drogi ekspresowej odpowiada Duna Polska pod nadzorem francuskiego Savage SAS. Wartość kontraktu to aż 835 milionów złotych. Całkowity koszt realizacji sięgnie jednak niemal 1,4 miliarda złotych po uwzględnieniu prac przygotowawczych, gruntów czy nadzoru. W ramach zadania powstanie nie tylko trasa główna wraz z obiektami inżynierskimi, ale także ponad 40 km innych dróg. To odcinki dla ruchu lokalnego. Jak czytamy na portalu moto.pl. W ramach kontraktu powstaną 4 węzły drogowe, a będzie to węzeł Lubartów Północ, Lubartów Zachód, Niemce Wschód i Niemce Południe. Węzeł Lublin-Rudnik nie jest objęty kontraktem na odcinek S19 od Lubartowa. W planach jest ponadto system zarządzania ruchem drogowym, mosty, wiadukty, tunele i przepusty. A jak wygląda postęp prac na tym odcinku? Te informacje możemy znaleźć na portalu moto.pl. Jak czytamy, choć postęp w pracach budowlanych jeszcze nie przekroczył progu 30%, to jednak w wielu miejscach widać już trasę główną z wyłożoną warstwą podbudowy bitumicznej. Wygląda na to, że prace na tym odcinku Via Carpatii idą bardzo dobrze, a należy zwrócić uwagę na to, że trwają obecnie mniej niż rok. Przejdźmy teraz do odcinka Malewice-Chlebczyn, który jest niezwykle ważny dla województwa podlaskiego i mazowieckiego. Jak czytamy w lidzie artykułu na portalu poranny.pl, 73,5% tyle wynosi zaawansowanie rzeczowe robót przy budowie odcinka S19 Malewice-Chlebczyn. Przeszło 25-kilometrowy fragment trasy Via Carpatia przejdzie przez granicę między województwem podlaskim i mazowieckim, a wcześniej przekroczy rzekę Bug ponad 600-metrową estakadą. Jak dalej informuje portal poranny.pl, wykonawcą odcinka od Malewic do Chlebczyna jest firma turecka, a wartość kontraktu wynosi ponad 665 milionów złotych. Koniec prac planowany jest na 2026 rok. Najbardziej widowiskowym obiektem będzie most przez rzekę Bug. Składać się będzie z trzech obiektów inżynieryjnych. Przede wszystkim ze estakady o długości około 135 metrów, mostu o długości 200 metrów oraz drugiej estakady o długości 325 metrów. Jak poinformowała Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, zakończono główne prace konstrukcyjne na większości obiektów inżynieryjnych. W trakcie realizacji jest jedynie ustój nośny estakady S2.
prowadzącej na most nad rzeką Bug od strony południowej. Na pozostałych obiektach wykonawca realizuje prace wykończeniowe, wykonywanie izolacji, zasypek oraz kap chodnikowych. W zakresie robót drogowych na trasie głównej realizowane są warstwy konstrukcyjne jezdni, w tym warstwy bitumiczne z betonu asfaltowego. Na budowie prowadzone są również roboty brukarskie, prace przy profilowaniu i humusowaniu skarp, roboty branżowe oraz prace na miejscach obsługi podróżnych i obwodach utrzymania drogi. Przypomnijmy jeszcze, że odcinek S19 Malewice-Chlebczyn ma długość około 25 km i przebiega przez dwa województwa, podlaskie i mazowieckie oraz powiaty siemiatycki i łosicki. Droga biegnie przez gminy Dziadkowice, Siemiatycze oraz Sarnaki. O potrzebie realizacji odcinka Malewice-Chlebczyn możemy przeczytać również na oficjalnej stronie poświęconej temu odcinkowi. Jak czytamy, konieczność budowy odcinka Malewice-Chlebczyn wynika z potrzeby stworzenia tranzytowego układu dróg na terytorium kraju. Wyprowadzenie ruchu tranzytowego z obszarów miejskich poprzez budowę drogi ekspresowej jest korzystne dla obszarów miejskich, ponieważ ruch tranzytowy dezorganizuje i zakłóca życie mieszkańców. Trasa Via Carpatia może okazać się przełomową inwestycją dla naszego kraju, szczególnie jeżeli chodzi o Polskę Wschodnią. Niemniej należy pamiętać, że jeżeli chcemy, aby trasa odgrywała ważną rolę gospodarczą, to trzeba ją odpowiednio skomunikować z portem w Gdańsku oraz CPK. Sądzę, że te działania będą równie ważne jak realizacja samej Via Carpatii. Oczywiście nie należy zapominać o przebiegu prac poza granicami Polski, gdzie prace już nie wyglądają zadowalająco, szczególnie jeżeli chodzi o Słowację. Jestem ciekawy, co Wy uważacie na ten temat i na temat przebiegu prac nad dzisiaj omawianymi odcinkami. Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do udostępnienia materiału w mediach społecznościowych. Z góry dziękuję. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.